170 tysięcy złotych. Tyle Małgorzata Rozenek-Majdan miała na sobie podczas zwykłego spaceru po Warszawie. 116 tysięcy za torebkę HermesBirkin. 53,5 tysiąca za zegarek Bvlgari wysadzany diamentami. To nie stylizacja na galę. To dzień powszedni. Ale największy szok? Gdzie została sfotografowana? Nie przed luksusowym butikiem. Nie na bankiecie celebrytów. Zdjęcia zrobiono, gdy wychodziła z debaty o bezpieczeństwie dzieci w sieci. Kontrast jest uderzający. W jednej sali rozmowy o cyberprzemocy i realnych problemach, a na zewnątrz dodatki warte tyle, ile dla wielu rodzin stanowią lata pracy. Czy osoba żyjąca w bańce luksusu może naprawdę rozumieć te problemy? Jednocześnie Rozenek jest twarzą programu Bez kompleksów, gdzie uczy kobiety akceptacji siebie, choć sama przyznaje, że po licznych zabiegach nie poznaje siebie na zdjęciach sprzed kilku lat. Kim więc jest Rozenek dzisiaj? Kobietą, która zbudowała ogromne imperium? Czy symbolem celebryckiego oderwania od rzeczywistości? Jej styl życia jednych inspiruje, innych irytuje. Ale pytanie pozostaje, gdzie kończy się sukces, a zaczyna arogancka demonstracja bogactwa?